P P K rozrasta się. Ile osób należy do programu w tym momencie?
W tej chwili, po tym pierwszym, jaki mieliśmy autozapisie, bo przypomnę, że w marcu mieliśmy do czynienia z pierwszym po czterech latach funkcjonowania programu autozapisem, czyli taką sytuacją, w której Polacy są zapisywani do tego programu, mamy trzy przecinek trzy miliona osób oszczędzających w P P K. To jest o tyle ważna informacja, że do czasu wdrożenia P P K, czyli do roku dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwa tysiące dziewiętnastego, tak Polaków oszczędzających długoterminowo, sukcesywnie na jesień życia mieliśmy około miliona. Po wdrożeniu P P K, kiedy również urosło P P E w związku z wdrożeniem ustawy o P P K, łącznie możemy szacować, że mamy w tej chwili takich osób około cztery, cztery i pół miliona. No i wydaje się, że taka pewna granica niemożności przekonania Polaków do takiego długoterminowego oszczędzania została przełamana. W autozapisie przybyło nam siedemset dwadzieścia tysięcy osób oszczędzających P P K.
Wkrótce pojawi się rozwiązanie, które prawdopodobnie zachęci więcej osób do zapisu. Chodzi o ustawę i o większą taką przejrzystość, tak, tego, co się dzieje z naszymi pieniędzmi.
Znaczy, przejrzystość co do tego, co się dzieje z naszymi pieniędzmi w P P K, to ona jest absolutnie zachowana, dlatego że te pieniądze podlegają inwestycjom przez profesjonalne, prywatne firmy, bo czasami się ludziom myli, że to, nie wiem, jakaś instytucja rządowa, czy my, na przykład Polski Fundusz Rozwoju, zarządza tymi pieniędzmi, tak nie jest. My jesteśmy odpowiedzialni za techniczne wdrożenie ustawy, edukację, też informowanie, natomiast zarządzaniem pieniędzmi uczestników zajmują się wyspecjalizowane firmy rynkowe, głównie towarzystwa funduszy inwestycyjnych. Natomiast rzeczywiście tak jest, że my jako Polski Fundusz Rozwoju no chcemy, oprócz tego, że wdrożyliśmy P P K, to pójść krok dalej i dać Polakom możliwość sprawdzania wszystkich stanów konta, wszystkich swoich już kont emerytalnych, czyli zarówno publicznego, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych czy KRUS-u, tym z pracodawcą, czyli prac-, pracownicze plany kapitałowe, jak i P P E, jak i również indywidualne, czyli I K E, I K Z E, O F E w jednym miejscu. I dlatego, żeby to zrobić, wspólnie z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i Ministerstwem Cyfryzacji Przygotowaliśmy taki projekt właśnie tej centralnej informacji emerytalnej. Żeby to się odbyło, to musi być też ta ustawa przejść przez Sejm. W maju będzie jej pierwsze czytanie i w mObywatelu, czyli tam, gdzie Polacy są przyzwyczajeni do tego, żeby funkcjonować, zwłaszcza po czasach COVID, gdzie tam właśnie certyfikaty były też Polakom wystawiane, będzie można sobie po przyciśnięciu de facto kciukiem smartfona zobaczyć wszystkie te stan kont emerytalnych, ale co więcej, nie tylko, że zobaczymy te pieniądze, też będą tam odpowiednie kalkulatory, które pomogą nam podejmować decyzje, będziemy mogli zobaczyć, na ile możemy liczyć. I to będzie taka funkcjonalność informacyjna. Druga funkcjonalność będzie taka, że będziemy mogli aktywnie zmienić tam na przykład swoje dane, czyli na przykład, nie wiem, adres, kobieta jak zmieni nazwisko, czy beneficjenta tego, który ewentualnie dziedziczy pieniądze po naszej śmierci w każdym z tych produktów. I wreszcie trzecia funkcjonalność, że te listy, które otrzymujemy w tej chwili od instytucji finansowych raz w roku, ale też to jest rozproszone. Część dostajemy na maila, część ZUS na przykład je to kładzie, czy przesyła to do P U E ZUS. Będzie to wszystko w jednym miejscu, czyli będzie to zdigitalizowane, zarchiwizowane w jednym miejscu.
A sam zapis do P P K nadal zgłaszamy pracodawcy, czy można będzie też właśnie poprzez tę funkcjonalność?
Nie, jeżeli chodzi o zasady funkcjonowania poszczególnych produktów emerytalnych, tutaj w ogóle to nie będziemy w to ingerować, czy też ustawodawca w to nie ma zamiaru ingerować, czyli P P K dalej pracodawca będzie wybierał instytucję finansową, a my jako osoby indywidualne będziemy decydować, chcemy być w P P K bądź nie chcemy być w P P K. Podobnie z innymi produktami emerytalnymi. Tu chodzi bardziej o kwestie związane po pierwsze z informowaniem. No, traktujemy też to jako taki duży projekt edukacji ekonomicznej, jak i właśnie ta możliwość otrzymywania tych informacji z tych instytucji finansowych i pewnej aktywno, aktywnej formy aktualizowania swoich danych.
Inna ważna działalność P F R to inwestycje w startupy.
No my inwestujemy, de facto to jest nasze korowe zadanie, inwestujemy no nie tylko w startupy, bo mamy specjalną spółkę, która nazywa się P F R Venture, która inwestuje w startupy, to już są blisko cztery miliardy złotych zainwestowane wspólnie z funduszami w, w ten obszar. Natomiast no, oprócz tego my jako Polski Fundusz Rozwoju jesteśmy de facto funduszem inwestycyjnym. Inwestujemy no, w różnego rodzaju przedsięwzięcia i takim naszym najnowszym przedsięwzięciem jest coś, co nazywamy Tech-Hub.
Może pan coś więcej powiedzieć?
Tak, oczywiście to jest przedsięwzięcie, gdzie my skupiamy się na spółkach polskich, czy też spółkach, które działają na terenie Polski, które mają wysokie własne technologie, czyli rozwiązania wysokotechnologiczne, I chcemy dać im taki komfort rozwoju, to znaczy szukamy oczywiście też okazji inwestycyjnych, chcemy też na tym w długiej perspektywie zarabiać, ale doszliśmy do wniosku, czy też no, to nie jest jakiś odkrywczy bardzo wniosek, że bez rozwoju takich właśnie spółek wysokotechnologicznych, no trudno będzie polskiej gospodarce przeskoczyć na ten poziom ekstraklasy i teraz już myślę, że przyszedł czas taki, żeby rzeczywiście, rzeczywiście mieć taką ambicję, że do tej ekstraklasy już za, za chwilę chcemy, czy już chcemy wejść. I też potrzebujemy właśnie takich firm, które mają własne technologie, własne marki, które się rozwijają w Polsce organicznie, a później wychodzą też z ekspansją zagraniczną. My jako Polski Fundusz Rozwoju chcemy takie spółki wspierać i zachęcamy takie spółki do tego, żeby z nami współpracować, bo zakładamy, że inwestycje w jedną spółkę mogą wynosić od pięćdziesięciu do pięciuset nawet milionów złotych. Poszukujemy spółek z obszaru, kilka tam branż wyodrębniliśmy, I T, internet rzeczy, space, czyli kosmos, dronowe, chemia. To są branże, gdzie poszukujemy inwestycji, no i zachęcamy tutaj oczywiście do współpracy.
Spośród tych firm, które zostały już przez Państwa zwerbowane, może Pan powiedzieć coś o ich działalności?
Ponieważ to jest, to jest nowy program P F R-u, on nie, nie, niedawno został, de facto no dzisiaj na, na Impakcie będziemy go oficjalnie ogłaszać, więc póki co jeszcze tutaj nie ma zrealizowanej inwestycji. Natomiast jak spojrzymy sobie na całą działalność Polskiego Funduszu Rozwoju, tą właśnie, w, gdzie wspieramy innowacyjność polskich firm, no to tutaj mamy chociażby takie przykłady, gdzie zainwestowaliśmy w bydgoską Pesę, czyli producenta wysokospecjalistycznego taboru kolejowego. Zainwestowaliśmy również wspólnie z P K O B P w operatora chmury krajowej, czyli spółkę wysokotechnologiczną, która zajmuje się uchmurowieniem naszego środowiska I T. To są nasze takie korowe inwestycje. Jesteśmy współudziałowcem w W B Electronics, spółki bardzo wysokospecjalistycznej, która teraz no mocno, mocno na tej sytuacji międzynarodowej, która się, która się urodziła półtora czy no ponad rok temu, zyskuje. Również inwestujemy w, we, właśnie w spółki venture'owe, czyli ten, nasza spółka P F F Venture, o której wspomniałem, inwestuje w startupy, w spółki wysokotechnologiczne. Również, <laughs> i to jest trzecia taka noga naszej działalności, uruchomiliśmy półtora roku temu taki program Green Hub, czyli tutaj mamy Tech Hub, a tu mówimy o Green Hubie, gdzie poszukujemy okazji inwestycyjnych w spółkach, które zajmują się zazielenianiem produkowanej w, u nas energii. No i teraz właśnie mówimy o Tech Hubie, który uruchamiamy w tej chwili, gdzie będziemy poszukiwać okazji inwestycyjnych w tych spółkach, spółkach wysokotechnologicznych.
Mhm. Znaczy nie jest trochę tak, że trudniejsza sytuacja gospodarcza no nieco podcina skrzydła, jeżeli chodzi o inwestycje?
No, na pewno jest tak, że to nieco lekkie spowolnienie może się w jakiś sposób odbijać na rozwoju firm, natomiast no, ja zakładam, że te firmy, które działają akurat w branży tej wysokotechnologicznej, no tutaj nie wiem, czy możemy mówić o jakimś kryzysie, bo to tak jest szybki rozwój tej, tych, tych spółek wysokotechnologicznych, czy to obszar I T, czy obszar, nie, czy obszar dronowy, czy wręcz czasami jest tak, że te spółki ze względu właśnie na nie, nieco spowolnienie mają większe, większe zamówienia, dlatego że no, firmy dochodzą do wniosku, że jakoś chcą optymalizować swoje koszty i w tym momencie no, te spółki co do zasady <laughs> raczej są na wznoszącej niż dotyka je jakieś spowolnienie gospodarcze.